Szczęść Boże, witajcie. Tydzień temu rozpoczęliśmy w ramach naszych spotkań z myślą świętego Jana Pawła drugiego nowy cykl zatytułowany Osiem stopni do szczęścia. W pierwszym spotkaniu zarysowaliśmy tło ośmiu błogosławieństw. Odwołaliśmy się do biblijnego tekstu, takiego spojrzenia też świętego Jana Pawła drugiego. Powiedzieliśmy sobie, że błogosławieństwa to najpierw oblicze Chrystusa. On nie tylko wypowiedział, wskazał na błogosławieństwa jako drogowskazy do szczęścia, ale sam zrealizował je w życiu. Dlatego w naszym cyklu spotkań będziemy się nieustannie odwoływać, w jaki sposób Chrystus jako pierwszy realizuje te błogosławieństwa. Ale błogosławieństwa to przede wszystkim obraz ucznia Chrystusa. I temu ma służyć ten cykl, abyśmy zobaczyli, w jaki sposób w konkretnych życiowych sytuacjach mamy realizować te błogosławieństwa jako szczególne wezwanie ucznia Chrystusa. Kluczem do zrozumienia każdego błogosławieństwa jest tajemnica krzyża, aby odkryć, dlaczego właśnie chociażby dzisiejsi ubodzy w duchu są szczęśliwi, co to właściwie znaczy, trzeba w środek każdego błogosławieństwa wpisać krzyż. To tylko w tej perspektywie widzimy i odkrywamy prawdziwą tajemnicę szczęścia. Jak już powiedziałem, tematem dzisiejszego spotkania jest pierwsze błogosławieństwo. Błogosławieni jesteście wy, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. I tutaj zaraz pojawia się w nas jakby pewien sprzeciw i pewna sprzeczność nawet, że jak ktoś ubogi, biedny może być szczęśliwy? Czy rzeczywiście Chrystus wybiera tylko jakąś jedną określoną klasę ludzi? Czy o tym, czy ktoś jest szczęśliwy, czy nie, decyduje rzeczywiście liczba posiadanych przez niego dóbr? Trzeba najpierw wrócić do samego greckiego tekstu, który używa zarówno Mateusz, jak i Łukasz w swojej wersji błogosławieństw i na określenie człowieka ubogiego używają greckiego słowa ptochos, to znaczy absolutne i skrajne ubóstwo. Ptochos to określenie człowieka, który nie ma w ogóle nic. Ale jego szczęście nie ma źródła w tym, że ten człowiek nic nie posiada. Nie jest, nie, nie to stanowi o jego wyjątkowości, ale fakt, że nie mając nic, całą swoją ufność pokłada w Bogu. Tylko z Nim wiąże swoje szczęście. I to jest nauka, która płynie dla każdego z nas, że jeżeli chcesz być w życiu szczęśliwym, to całą swoją nadzieję musisz złożyć w Bogu. Tylko ufając Bogu, Możemy być szczęśliwi. O tym mówił święty Jan Paweł drugi pierwszego listopada dwutysięcznego roku w Rzymie w homilii. Boski nauczyciel ogłasza błogosławionymi i można powiedzieć kanonizuje przede wszystkim ubogich w duchu, to znaczy tych, którzy mają serca wolne od przesądów i uprzedzeń i dlatego są całkowicie otwarci na wolę Bożą. Całkowita i ufna wierność Bogu wymaga ogołocenia się i konsekwentnego oderwania od samych siebie. Zatem widzimy, że Pan Bóg wskazuje nam tu jednoznacznie, że aby być szczęśliwym, trzeba uniezależnić się od tego, co posiadamy, gdzie żyjemy, jaki jest nasz status społeczny, ale prawdziwą swoją wartość odkrywać tylko w relacji do Boga. I to jest, myślę, że ważna dzisiaj rzecz, kiedy właśnie poszukujemy pewnego poczucia akceptacji, poczucia własnej wartości. I niestety dzisiaj wiąże się to bardzo często z statusem społecznym, z tym, co mam, co posiadam, gdzie mieszkam, jak wygląda mój dom, co stoi przed moim domem, jaki samochód, na, jaki, na jakim stanowisku pracuję. Dalej to wszystko jest pomnażane przez zwłaszcza media społecznościowe, kiedy ktoś publikuje miejsca, które odwiedza, czy to podczas wyjazdów, czy to podczas spędzenia wieczoru, ludzi, wokół których się obraca. I nagle w tym widzi swoją wartość i wciąż poszukuje nowych rzeczy, aby udowodnić sobie, że jest ktoś wyjątkowy, bo też znowu porównuje się często z innymi ludźmi i zaczyna w tym szukać potwierdzenia. Nagle widzi, że ktoś był tam, on też musi tam pojechać. Ktoś kupił coś, ja też to muszę być, aby być na takim samym poziomie. Widzimy, że wchodzimy tutaj w błędną pułapkę, bo możemy przyjść do takiego poziomu, że nie przeskoczymy pewnych rzeczy, że nie będziemy w stanie osiągnąć, dotrzeć do pewnych miejsc, kupić pewnych rzeczy. I co wtedy? Wtedy tak naprawdę zaczyna się dramat człowieka. A co, kiedy człowiek traci pracę, kiedy traci pieniądze? Czy wtedy przestaje być, czy staje, staje się bezwartościowy? W opinii wielu tak może być. Natomiast to błogosławieństwo pokazuje, że swoją wartość mamy odkrywać w miłosiernym spojrzeniu Boga. Że właśnie w tej, tej bezwarunkowej miłości Boga odkrywamy swoją prawdziwą i autentyczną wartość. Boga, który przyjmuje nas z naszymi słabościami, który docenia w nas każde dobro, które czynimy. I tutaj jest nasza wartość. Tutaj w tej, tej bezwarunkowej miłości Boga i na tym możemy opierać swoje życie.
Z tym pojęciem ubóstwa duchowego to postawa przeciwna samowystarczalności. I dzisiaj jest to chyba największe zagrożenie człowieka. Mówi o tym papież Franciszek podczas słynnego przemówienia na placu Świętego Piotra, pustym, rok temu w marcu, że pandemia poka- pokazała to, że człowiek uzależnił się od zdobyczy techniki, które w pewnym momencie zawiodły. Mały, niedostrzegalny gołym okiem wirus sprawił, że świat się zatrzymał. To pokazuje, jak to wszystko, gospodarka, odkrycia techniki, jak to wszystko tak naprawdę jest niestabilne. Popatrzmy, że rok takiego zatrzymania gospodarczego będziemy odrabiać lata, więc to pokazuje, jak wszystko jest to niestabilne, że tak naprawdę gdzie indziej powinniśmy szukać oparcia. Ale bogactwo to nie tylko finanse, to chociażby nasze dary, talenty. To takie też moje osobiste doświadczenie, takie też osobiste chyba nawrócenie takiej autentycznej, głębokiej wiary, którą, które przeżyłem po pierwszym roku seminarium na kursie Pawła, kursie przygotowującym do ewangelizacji, kiedy właśnie zacząłem sobie tylko przypisywać wszystkie sukcesy związane z edukacją, szczególnie ukończeniem liceum, zdobyciem tytułu laureata olimpiady filozoficznej. To wszystko jakby pokazywało mi, jaki to jestem wielki. Potem też perspektywa pierwszego roku seminarium, jednej, drugiej sesji, świadomości właśnie z takiego doświadczenia trochę filozofii, które wyniosłem z liceum, gdzie o wiele łatwiej było wystartować, kiedy też innych wspomagałem, ucząc kolegów, tłumacząc niektóre zawiłości filozoficzne. To takie budowało we mnie takie poczucie, że no, jestem wielki, mam swoje dary, talenty. I wtedy zderzyłem się z taką rzeczywistością ludzi, którzy mówią o tym, że doświadczają Boga w swoim życiu. Ja o nim wiele wiedziałem. Mogłem powiedzieć na podstawie wykładów, książek, tego, co przeczytałem, tego, co się nauczyłem, ale żeby go widzieć w swoim życiu. I to był czas takiego łamania takiego serca, kiedy też Pan Bóg pokazywał właśnie, że to wszystko pochodzi od Niego. To wszystko jest Jego darem. To wszystko On mi dał. I w tym zacząłem widzieć Jego działanie w swoim życiu, że wszystko w moim życiu jest łaską. I to przypomina nam to błogosławieństwo, abyśmy też tak patrzyli na nasze życie, że wszystko, co mamy, pochodzi od Boga i, i, i nam, i, i tutaj jakby to, odkry, to odkrycie, że nie możemy tego sobie wszystkiego przypisywać. Jasne, jest nasza praca, ale to Bóg daje nam talenty, On daje nam łaskę do tego, aby to wszystko osiągać. To z Jego ręki to wszystko pochodzi. To, to w Jego rękach są nasze dzieje. I, i tego nas uczy, ale z drugiej strony też to błogosławieństwo pokazuje i przypomina nam o tym, że Bóg troszczy się o nas, że, że da, daje nam to, co jest nam niezbędne do życia. Tak naprawdę całe też patrzę na swoje Może krótkie, może długie, różnie można to liczyć kapłańskie życie, ale oczywiście coraz bardziej tak naprawdę moje życie jest takie zdawane na coraz większą taką łaskę Boga, chociażby począwszy od wyjazdu na studia, kiedy właściwie miałem miejsce w konwikcie, tam gdzie mieszkałem, ale no właśnie, coś więcej, jakieś utrzymanie gdzieś. Sam znalazł się ksiądz, który zadzwonił, że szuka kogoś do pomocy. Wtedy przez cztery lata para- pracowałem w parafii Kocudza. Przychodząc tutaj do Warszawy, tak, miałem jakby skierowanie do pracy w fundacji, ale gdzie mieszkać, ale też właśnie pomoc ludzi, najpierw Zalesie Górne, teraz tutaj parafia na Mokotowie. To wszystko jest darem, Pan Bóg się troszczy i nieustannie pomnaża te dary, jeżeli Mu ufamy. I tego, to błogosławieństwo o tym przypomina, że im bardziej ufamy, tym więcej także otrzymujemy od Boga. Pierwszym, pierwszym tak naprawdę ubogim, jak wspominaliśmy, jest Jezus Chrystus. I to pokazuje nam święty Paweł w drugim liście, w liście do <laughs> Filipian w drugim rozdziale, kiedy tam odnajdujemy słynny hymn o kenozie Chrystusa, o uniżeniu Chrystusa. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał do sposobności, aby na równi być Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, stawszy się podobnym do nas we wszystkim oprócz grzechu. Stał się sługą. I popatrzmy, że Chrystus rezygnuje z tego bogactwa Królestwa Bożego, bycia z Bogiem, chwały, którą miał u, u Ojca, i staje się człowiekiem, przyjmuje naszą naturę ze wszystkimi konsekwencjami oprócz grzechu. Staje się tak naprawdę sługą wszystkim. Jego, jego życie jest życiem dla drugiego człowieka. Nauczanie, uzdrawianie, cuda, których dokonuje, a to wszystko ma swój finał na krzyżu, kiedy wydaje się za nas, kiedy umiera za nas na krzyżu, kiedy wszystko oddaje, nawet ostatni skrawek ubrania, kiedy oddaje swoje życie, abyśmy my byli szczęśliwi. Zobaczymy, że Chrystus pozostawia nam także wzór tego, co znaczy być ubogim w duchu. Bo przede wszystkim być ubogim w duchu to być posłusznym, to szukać woli Bożej, tego, co tak naprawdę yy, urobił Chrystus przez całe swoje życie. Szukał woli Ojca nieustannie. I ubogi w duchu to właśnie ufać Bogu tak i szukać Jego woli w swoim życiu. Po drugie, to być to postawa wolności. Tak mówił o tym w Ełku święty Jan Paweł drugi. Ten jest ubogi duchem, który gotów ze swego bogactwa szczodrze świadczyć potrzebującym. Widać wówczas, że nie jest przywiązany do swoich bogactw. Widać, że dobrze rozumie ich zasadniczą celowość. Dobra materialne są bowiem po to, żeby służyć drugiemu, zwłaszcza będącym w potrzebie. Kościół godzi się na osobiste posiadanie tych dóbr, o ile są używane dla takiego celu. Czyli popatrzmy, że ta postawa jest przeciwieństwem chciwości, egoizmu, kiedy człowiek chce tylko pomnażać, troszczy się, lęka się, że za chwilę mu zabraknie, chce mieć tylko więcej, trzyma wszystko tylko dla siebie i staje się niewolnikiem.
bo wciąż jest ukierunkowany tylko na pomnażanie. Natomiast ubóstwo duchowe pokazuje nam taką postawę wolności, że skoro to otrzymałem, to chcę także się tym dzielić z potrzebującymi, wierząc w to, że kiedy ja będę potrzebował, to ktoś podzieli się ze mną, że Pan Bóg postawi konkretne osoby na mojej drodze, że, e, że to jest mi dane i skoro to tracę, to znaczy, że w jakiś inny sposób mam sobie poradzić, że Pan Bóg tak naprawdę ma jakiś wobec mnie plan ukryty, że jakoś, że jakoś to wszystko poprowadzi. Też pamiętam, kiedy <laughs> miałem problemy z poprzednim samochodem i to był tak naprawdę bardzo ciężkie pół roku, kiedy zaczął się tak naprawdę psuć, ale, ale właśnie też taki, to też mi nauczyło takiej wolności, że wszędzie, gdzie trzeba było, dojechałem, bo albo się na chwilę naprawił ten samochód, albo ktoś mnie zawiózł, albo pojechałem gdzieś pociągiem, innym środkiem transportu i tak naprawdę jakoś potem wiadomo, przyszła decyzja o zmianie, żeby też być spokojnym w tej swojej posłudze, którą, którą pełnię, ale, ale to pokazało bardzo konkretnie, że, że, że właśnie taka też wolność. Nie mam tego, jasne, ale Pan Bóg się zatroszczy. I wszędzie w, w, w tym czasie docierałem i e, zwłaszcza kiedy chodziło o Boże sprawy. Trzecim postawą człowieka ubogiego w duchu to postawa służby. W Krakowie w dwa tysiące drugim roku tak papież wołał. W obliczu współczesnych form ubóstwa, których, jak wiemy, nie brakuje w naszym kraju, potrzeba dziś wyobraźni miłosierdzia. Trzeba spojrzenia miłości, aby dostrzec obok siebie brata, który wraz z utratą pracy, dachu nad głową, możliwości godnego utrzymania rodziny, wykształcenia dzieci doznaje poczucia opuszczenia, zagubienia i beznadziei. Potrzeba wyobraźni miłosierdzia, aby przyjść z pomocy dziecku zaniedbanemu duchowo i materialnie, aby nie odwracać się od chłopca czy dziewczyny, którzy zagubili się w świecie różnorakich uzależnień lub przestępstwa, aby nieść radę, pocieszenie, duchowe i moralne wsparcie tym, którzy podejmują wewnętrzną walkę ze złem. A zatem troska, życie dla drugiego człowieka, dostrzeganie potrzebujących i przychodzenie z nim z pomocą. To właśnie ta świadomość, że wszystko w moim życiu jest darem, wszystko jest łaską, dlatego chcę się tym dzielić z drugim człowiekiem. I po trzecie, to miłość dla drugiego człowieka. W adhortacji o Kościele w Azji tak papież mówi. Solidarność z ubogimi staje się wiarygodna wtedy, gdy sami chrześcijanie, naśladując przykład Jezusa, odznaczają się prostotą życia. Proste życie, głęboka wiara i szczera miłość wobec wszystkich, a szczególnie wobec ubogich i zepchniętych na margines, stanowi bijący w oczy przykład stosowania Ewangelii w życiu. Więc tu widzimy, że właśnie bycie dla innych, służba, poświęcenie na rzecz drugiego człowieka. I to błogosławieństwo jest także dla nas konkretną wskazówką, w jaki sposób żyć i kierować, kształtować sobie taką postawę bycia ubogim w duchu, mając na myśli bogactwo nie tylko jako pieniądze. Często bowiem nie mamy też tych pieniędzy od razu wiele i, i tutaj możemy być zależni od małych bardzo kwot, ale też popatrzeć na to jak na pewien status społeczny. To jest moje bogactwo, to są dary, talenty, moje doświadczenie, które mam, wiedzę, którą, wiedzę, którą posiadam, umiejętności, które mam. To jest tak naprawdę też moim bogactwem i, i pod, w takim kluczu trzeba to wszystko rozważać. I papież podczas spotkania z młodymi w Limie w osiemdziesiątym piątym roku taką daje nam wskazówkę. Ubodzy w duchu to ci, którzy żyją świadomością, że wszystko otrzymali z rąk Boga jako darmowy dar, którzy potrafią docenić każdy z otrzymanych darów. Nieustannie wdzięczni, powtarzają bez końca, wszystko jest łaską, dziękujmy Panu Bogu naszemu. Dlatego serca otwarte na Boga są coraz bardziej otwarte na ludzi. Są chętni do bezinteresownej pomocy, chętnie podzielą się tym, co mają. Chętnych powitania opuszczonej wdowy lub sieroty w swoim domu. Zawsze znajdują wolne miejsce wśród ciasnoty, w której żyją. I zawsze znajdują trochę jedzenia, kawałek chleba na swoim biednym stole. Biedny, ale hojny. Biedny, ale wielkoduszny. Podobnie ubodzy w duchu to ci, którzy z braku dóbr ziemskich potrafią żyć z godnością ludzką wartości duchowych, bóstwa bogatego w Boga. I ci, którzy posiadają dobra materialne, doświadczają wewnętrznego oderwania się i wspólnoty dóbr z tymi, którzy cierpią z powodu niedostatków. A zatem papież pokazuje, że pierwszym kluczem do tego, aby być ubogim w duchu, kształtować sobie tą postawę, to jest modlitwa dziękczynienia. Kiedy uświadamiam sobie, że wszystko w moim życiu jest darem, które pochodzi od Boga. I ta postawa się zaczyna od najprostszych rzeczy. To, co dostaję, to, co mam, to, co wiem, co się nauczyłem, co osiągnąłem. Dziękuję za to Bogu i, i to pochodzi tak naprawdę od Niego. Pamiętam taki symboliczny gest, kiedy po obronie doktoratu jeden z kapłanów z Nigerii, który też odbierał tego samego dnia dyplom i odprawiał mszę świętą po mnie w kaplicy konwiktu, właśnie przyniósł i na ołtarzu postawił tubę z dyplomem doktorskim. Myślę, tak, to jest, to jest ta postawa właśnie dziękczynienia, kiedy przychodzi na Eucharystię, aby podziękować Panu Bogu, że osiągnął to, że zrealizował cel, który postawił sobie na cztery lata, że właśnie z jednej strony wiele go to kosztowało, ale właśnie ta świadomość, że to wszystko tak naprawdę pochodzi od Boga. Po drugie, to umiejętność dzielenia się z drugim człowiekiem. I to, co papież tutaj pokazuje, że to się zaczyna od małych rzeczy. Nie możemy mówić sobie, że będę dawał jałmużnę, kiedy będę bogaty, kiedy będę wiele zarabiał. Nie. Daję proporcjonalnie do tego, co w tym czasie zarabiam. W ten sposób już kształtuję w sobie taką postawę. Pamiętam w seminarium, kiedy, kiedy jako rocznik też wspieraliśmy bardzo konkretną rodzinę właśnie przed jednymi, drugimi świętami, czy też w ciągu roku. No niewiele wtedy Niewiele wtedy też posiadałem, miałem, wiadomo, tam tyle co rodzice, co, co nieraz ktoś, ktoś ofiarował, ale właśnie to, to była tak, to taka szkoła kształtowania. Masz niewiele, podziel się z drugim człowiekiem. Będziesz miał więcej, będzie ci łatwiej to się dzielić. I, i rzeczywiście taka potem już taka konkretna postawa życia też taką dziesięciną, umiejętności takiego też dzielenia się. To jest chociażby taka postawa, kiedy wspieram konkretne rzeczy, dzieła. I, i tutaj jakby Pan Bóg też, też powołuje też nas i mamy nieraz takie wewnętrzne przekonanie, że tu trzeba przeznaczyć te pieniądze, tu trzeba je przesłać, bo, bo ktoś jest potrzebujący, ktoś prosi. To, to jest też takie doświadczenie, że Pan Bóg się takimi ludźmi posługuje. Nieraz to są małe kwoty, a nieraz to są e, też takie wielkie wsparcie. To też szczególnie widzimy w Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia. E, Ta wielka zbiórka w Dzień Papieski to są przecież e, miliony ludzi, którzy wrzucają do puszek, aby realizować ten fundusz stypendialny. To ludzie, którzy regularnie jako darczyńcy przez cały rok, nieraz mając ustawiony stały przelew na fundację. To jest wsparcie właśnie, dzielą się tym, co mają, z tymi, którzy, z tymi, którzy dopiero startują, aby ułatwić im życiowy start. I po trzecie, też taką postawą, która kształtuje w nas postawę duchowego ubóstwa, to wolontariat, czyli służba drugiemu człowiekowi, kiedy rezygnuję ze swojego wolnego czasu, aby przyjść z pomocą drugiemu człowiekowi. A zatem, moi drodzy, pierwszy krok do szczęścia to zaufać Bogu. W Nim pokładać całą swoją nadzieję, nie przywiązywać się do tego, co mam, do tego, co umiem, do tego, co posiadam, odkrywać to, że to jest dar Boga. Całą swoją nadzieję złożyć w Panu Bogu. I to jest pierwszy krok do szczęścia. Dziękuję za dziś i zapraszam za tydzień. Przed nami kolejny krok i kolejna wskazówka, jak być w życiu szczęśliwym. Jeżeli chcesz się o tym dowiedzieć, zapraszam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.